Tyle dobre, że oni stwierdzają bardzo wyraźny wpływ wdrażania mediacji na ilość spraw, które rozpoznają w postępowaniu sądowym. No i to jest, proszę Państwa, ważne, choć musimy sobie zdawać sprawę, że to jest tylko efekt uboczny mediacji, ponieważ zdawać sobie sprawę musimy z tego, że rozwiązywanie konfliktów przez sądy państwowe, to jest swoistego rodzaju zło konieczne. Zawsze porozumienie jest lepsze niż przymus państwowy. Wobec tego idea mediacji to jest coś naprawdę wielkiego, coś, czemu warto poświęcić czas i wysiłek. Ja, proszę Państwa, ostatnio miałem okazję słuchać właśnie w związku z Dniem Mediacji. Jak wiemy, Ministerstwo Sprawiedliwości wiele środków przeznaczyło, wysiłków na to, by tę ideę krzewić i są takie codzienne programy radiowe poświęcone między innymi mediacji. Choć nie tylko mediacji, różne problemy prawne są tam omawiane w celu popularyzacji wiedzy prawnej. Tu mamy naprawdę duże zaległości. I proszę Państwa, i z ust pewnego specjalisty padło takie stwierdzenie, jak wiemy, każde postępowanie sądowe jest przewlekłe. I proszę Państwa, jako sędziego trochę mnie ta wypowiedź zabolała. Ale jestem gotów zgodzić się z autorem tej wypowiedzi pod jednym warunkiem, że każde postępowanie sądowe przewlekłe jest w tym sensie, że w sądzie obowiązuje pewien formalizm procesowy, ale formalizm procesowy rozumiany bez kontekstu pejoratywnego. Proszę Państwa, w szczególności prawnicy powinni przeciwstawiać się temu, aby formalizm procesowy traktować jako coś, czego my się mamy wstydzić, czy jako jakieś zjawisko szkodliwe. Wręcz przeciwnie. Formalizm procesowy jest gwarancją równoprawności stron procesowych. Jest, krótko mówiąc, gwarancją sprawiedliwego procesu. A wobec tego oczywiście formalizm taki, który nie przybiera postaci skrajnych i z którymi częstokroć zgodzić się trudno.
A więc wracając do tej wypowiedzi radiowej, powiedziałbym, w sensie tym każde postępowanie sądowe jest przewlekłe, albowiem sąd zobligowany jest do przestrzegania zasad formalizmu procesowego, jakie by one nie były. Dlatego zawsze porozumienie jest lepsze niż wyrok czy postanowienie sądu. I dlatego, myślę, jesteśmy zgodni i z obecnością swoją potwierdzamy ten pogląd, że mediacja tak, zdecydowanie tak. Mimo trudności, które bez wątpienia nas czekają, zachęcam wszystkich Państwa do wytrwania przy idei mediacyjnej. Dziękuję pięknie.